No tam.
Co to?
Nie,
O kurwa!
Co to kurwa, co to odlatuje?
co to jest? Co to było?
Co za wichura.
Mateo chyba śmigło odpalił tam.
No u, u, u Pago ten samolot wylądował na lotnisku. Aż kupiłeś Pago?
Ty,
No Pago ma tam gdzieś paszport albo
Co?
właśnie Mati, a ty lotniska, lotniska pomyliłeś, słyszałem.
na działce.
No, wpisałem lotnisko Katowice i mnie na jakieś kurwa lotnisko w centrum Katowic zajechałem.
A gdzie leciałeś?
Yy, odbierałem starą z lotniska.
O nie.
Twojego trafiłem.
No.
Cofnięty.
Nie, za ciekawie.
No, no w C T zaczniemy.
Takiego.
Dobra, ogólnie pistola, dwa duale rzucam dwa razy. Piotrek, weź sobie jedne. I ty, Saju, też na iść na filar.
Mateusz?
<laughs>
Idę z tobą na A, Saju, nie? Jeśli będą biegli, to ci flashuję przed filar.
No, no.
Mateusz robi trzy K na B.
Mateusz Pongowski, znamy go.
Tak. Dobra, dawajcie.
Ja shoulderuję mi da.
Jak coś, to spierdalaj do kamery, jak coś.
Mhm.
No idę w cave'a.
Mi dwóch skoczyło. Do wody mogą.
Dobra, cofaj, cofaj.
Smok do cave'a głęboki.
Uważaj wodę.
Przejmę mi da, przejmę mi da, przejmę, przejmę.
Podniósł duale. Będzie B, będzie B, smokują C T.
Mid wchodzi.
Wyjechał B. Kładą B.
Main leży.
Idę cię, Pevor.
Bez i plato, bez i plato.
Ja będę flashował, poczekaj, PEVOR, ja mam flasha do ciebie.
Uważaj tempo, plecy, no PEVOR.
No. Ja myślałem, że ktoś jest ze mną tu.
Nie, nie, nie.
Ja w konie jestem, przy konie.
No, jestem od C T.
No nie mogłem Pago, bo był środek coś i, i B i oni tak rzeźbili.
Dobra.
I był też...
No oni tak, oni robili splita w ogóle do B z templem jakoś.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Ja palę mida w pierwsze, wiesz?
Te typy ogarniają jak coś.
Powiem ci, że bez granatu jestem z cover.
Flashuję.
Lewo. Flash mid?
Jakiś palak.
Nie widziałem. Smokuję B maina.
Ja za bramę. Blisko jest.
Mid, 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 mid już. Blisko.
Ja nie przebijam. Daj smoka bramę.
No nie, siedź tam. A mogłeś siedzieć.
Też B, za.
Mid po lewej jest.
Złap mi bramę.
Odbijemy tego mida?
No ja próbuję tu, wiesz?
Po lewej możesz mieć go raczej.
Mid leży.
O, stop, stop, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Cofam, cofam, cofam.
A ja palę prawo, Pago.
Schowaj się na A gdzieś. Idź PEVOR na A do Saja. I schowaj się gdzieś tam w B S albo coś.
Nie chcesz palić maina B?
Jak uważasz?
Możesz skitrany być za B S-em, może nie będą się spodziewać dwóch.
Nic nie ma.
Wiesz?
Pod B
Ja ci
Mamy B maina. Zostań tam,
nic nie było.
bajtuję.
zostań tam!
Gorzej jak to wypalą.
Mhm.
Ja wracam do nich.
A u nas granaty.
Smoke. Spokojnie, spokojnie.
Granaty u nas.
Patrz, łap mida.
Mam mida, mam mida.
Bieg jeden, jeden. Dwóch.
Ja i tak już jestem przy środku.
Jeszcze leży dwóch. Jeszcze B jeden jest. Ma mało H P.
Ja wchodzę do ciebie.
Dobra, ja się chowam.
Zachodzę main.
B się.
Rzućcie coś jak macie, ja zachodzę już.
Fake, fake poszedł.
Nie, my tu skaczemy.
B S.
B się.
Jeszcze.
Z góry.
Dildo, dildo, trzeba o plecy.
Chodzę.
What?
Pakę ma tu Nice.
Super.
Ładnie. Tylko
Tylko spali, spalicie cave'a?
Proszę mnie.
Spaliłem.
chujowo ten cave właśnie, bo można widzieć. Podchodzimy.
No, no, no.
Granaty A jakieś? Jeden rzuca.
Ja flashuję wam.
Też.
Jeden gość rzuca coś.
Był jeden...
Uważaj teraz cave'a.
Bo cofnij, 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 Mati.
Też spajkę dziś teraz chyba.
Cofnij,
Nie.
Hej, uwaga, hej, uwaga.
Mati, cofnij.
Nie mam jak. Byłem do prawej. Jest na blisko, jeszcze nie został. Kurwa, może mogłem ryzykować,
Main, main,
Rotuję do was może.
spróbować.
main, będzie B.
Lecę.
Zero ma, zero ma jeden.
I dwóch ma zero.
Może być C T blisko, uważaj.
Um. Ja lewo będę patrzył, nie?
Trzymam prawo na razie, dobra. Trzymaj mi lewo.
Klub należy?
Może być main. Cave leży.
Main.
Dwóch main raczej.
Nice try.
N T, nice panowie.
Flash B main. Palak pod wodę.
Smoki, smoki flasha.
Ja przepierdolę.
Biegam. Nie widzę tu nic.
Te weszli już, oni są przy, ko przy konie.
Pago, zaraz flashuję ci nad B S.
Da, da, dawaj, dawaj.
Nie, nie, zabił mnie z lewej. Zraszowali B.
Kon leży jeden.
Jail, woda i main.
T T pobiegł.
O kurwa. Szybko zagrali. Po głowie na respie Terror wraca.
Kurwa mać, no dziś.
Chodź razem. To flashuj.
Plecy. O kurwa, nie, chujowy plec poleciał. Jak coś.
Mam jeszcze jednego.
A ja podchodzę.
Idę, idę do Saja.
Ja podchodzę. Macie
Dałem
B coś.
mida?
B flash.
jeszcze flasha na wodę.
Biało mam.
B i bo znowu.
Zatrzymali.
Saju, masz smoka? Nie, nie masz.
Nie mam, nie mam.
Zatrzymali?
Jak coś uciekaj do
To nie
Ta, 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 wyrzucili coś
prawej.
pcham, to nie pcham mida, to nie pcham.
i zatrzymali.
Fejkowali tylko.
Kurwa. Masz coś dać w main z flesza? Zespotował mnie, daj
Flasha mam tylko.
Ja, ja wracam do was.
flesza.
Flashuję.
Ja wracam do was i się napierdalajmy z nimi.
Smok B.
Woda jeden.
My nie mamy granatów ogólnie. Ładnie,
Jeden
Wchodzą mu,
Saju.
wycofywał.
wchodzą mu.
Ja podchodzę.
Więcej, więcej. Uciekaj, Saju.
O, najebali mnie.
Flashuję Paweł. Ja przebijam.
Weź,
Należy.
Nice.
Ładnie, PEVOR.
Paka.
Biegnę.
Jeden dopiero będzie dobiegał.
Okej, leży. I filar. Leży.
Super.
I ostatni
Nice.
I mid.
daleko.
I mi ostatni.
Środek zachodzi.
Mid ostatni. Macie pakę.
Trzymam.
Brawo.
Ładnie, super.
Brawo, zajebiście, PEVOR.
Ja znajduję schody Hyper jeszcze.
Czyli ty flashujesz Hyper po prostu, tak?
Ty wychy...
Nie fleszuję, wychylam wodę od razu.
A, ty wychylasz, dobra, dobra, dobra.
Smokuję.
Z okna.
Biało mam Izak, fuj mam biało, fuj mam biało.
Nie macie Hevena.
Sprawdzę.
Wyjechali.
Wody nie macie.
Ja od C T zapierdalam.
My mamy smoka w cave'ie.
Pali się.
Oni będą to próbowali od...
Leży jeden.
Blisko.
Kolumna, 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 kolumna i jail.
Leży.
Kolumna, jail.
Main leży.
Obity, obity, na kolumnie obity.
Ta kolumna jest jeden. Jeden B S.
Cały czas kolumna.
Cały czas kolumna.
Jeszcze main, main, main las.
Main, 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 main.
Ładnie. Czekaj, czekaj, flashuję go.
Izak ma defa tylko.
Mam flesza. Fleszuję ci, fleszuję ci.
No i wrój.
I łapię pakę.
Teraz.
O kurwa.
Nie wierzę.
No mogę chwilę, kurde, jeszcze nie wiem.
No mogłeś, mogłeś, jeszcze mogłeś.
Byś zdążył chyba po Polaku.
Ale miałem no trzydzieści A P, no byłem pewny, że kurwa już jest mało czasu, to zjebałem.
No Hyper miał sto może.
Dobra, nic się nie
Jeszcze tak nie trafiło.
Ale
stało.
Kurwa, ale się odjeba.
hyperdefa nie miał.
No wiem, wiem, no.
Ja nie miałem defa, no nie miałem defa.
A.
Hyper nie mógł, bo ja nie miał defa. Ja mu no, fleszowałem w sumie, żebyś mógł
Dlatego mówiłem.
Yy, dobra, jedno eko róbmy.
Polak, tylko za wszystko szybko wyjebałem w jego Polaka.
Dobra, nic się nie stało, chuj z tym.
Mam respa.
Może idę z nimi na B teraz, co? Z flashem może maina zajmiemy.
Dobra, dam smoke.
Yy, idź, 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 no. Ja wezmę
Ja mam, ja wam
Kupisz?
na chwilę mida.
mogę dać fleszę.
To kup flasha jednego.
Saju, skracasz A?
Ha, Mateusz.
Na B fleszę.
Ta do maina.
Tylko oni palą?
Palak pierwsze.
Mid był jeden.
Mogę flashować, Pago, podejść.
Chodź. Dawaj.
Flashuję. Jeden głęboko.
Dwóch, dwóch, dwóch tu było.
Dwóch.
E, jeden H D.
Kurwa mać, dwóch cały czas. Pomożesz, Mateusz.
Czekają na mid, lewo, prawo jeden.
Zbejtował mnie ty.
Flashowali sobie wodę w ogóle, mid jest.
A mida też. Mida nie ma nigdy.
Chodź teraz razem pójdziemy za Pago.
Dwóch, dwóch jest main.
Poczekaj.
Czemu on nie wyjechał ze mną, no?
Czy na lewo?
Wyskakuj szeroko, ja za tobą. Go.
Powiedz kiedy.
Go, go, go!
Bombę mam. O kurwa, jeszcze jeden jest. Aj.
Jak? dziewiętnaście P
Byłem,
Czemu nie będzie jeszcze
zrobiłem.
byłem PEVOR, tylko się wyjebałem z ammo.
jednego?
Muszę przeładować.
A mnie w ogóle...
Wysadzali smoka.
Ja ktoś mogę flashować górą? Flashuję ci górą? Czekaj, leci teraz.
Czekaj, masz jeszcze jednego, czy nie?
Mam.
To poczekaj, na razie tu jest cisza. Dobra, daj flesza.
Leci.
Pod B cisza.
H D jeden.
Nie ma mi da. Środek dojeżdżam.
B.
Przodu, przodu, przodu. Le...
Ja mam ich, mam ich.
Jeszcze B main dwóch.
Mam przejebane.
Jail leży, bez jeszcze. Bez leży.
Filar, filar, filar zero ma.
Filar robity.
Zero ma i jail. Jail i filar.
Ta, pali tu.
Nie, i filar obity strasznie.
Nie zaplantuję, nie zaplantuję, trzymam na razie.
Ja z tobą, PEVOR, jestem. Ja się na razie nie pokazuję, PEVOR.
Mhm.
Saju cofnij, czy nie? Od maina? Albo od na, nie wiem. W sumie mogą na pójść.
Plant jest.
Bo wiedzą, że ty ostatnio od wody biegałeś. Od maina, Saju sobie pójdzie od maina.
No, czekam.
Próbuj po prostu heada na W wyjebać i tyle mu.
Przeszuję maina.
Jest J, J, J jest.
Jail.
Jay, Jay, Saju go zabije zaraz.
Leży.
Ładnie.
I last zero.
Jeden ma zero powinien mieć.
Masz Nate'a PEVOR tu.
To mam.
Uważaj mi Next,
Za besem.
Brawo.
brawo panowie.
O, no i dodał.
Idziemy.
Nate, powiem ci, z Akademii Pongowskiego.
No chciałem od filara odbić, ale się bałem, że mi zaraz piknie z lewej.
Mm, ty bierzesz to po hyper, czy kupujesz sobie?
Wiesz, ja se Famasa dam.
Nie, ty weź Pago, bo Hyper ma więcej.
Hyper.
Dobra, no dawaj.
Dam dwa flesze, oni zagrają teraz.
Ja palę w pierwszy.
Y, uważajmy, Beras jakiś, uważajcie. Saju też uważaj, filar może iść. Rush jakiś, dali smoka, uciekaj, uciekaj, Lewor.
Ja spaliłem, ja spaliłem, ja spaliłem.
Dali smoka na templa w ogóle.
Biegną, biegną, no.
Mm.
Zabili się. Ja w smoku.
Dobra.
Pomagam im, Izak.
Last w oknie.
Miał pakę, no.
Miał, miał, idź na B.
Już B jest. Nie,
Nie, nie, nie, mam go.
Nice.
to słyszałem, sorry.
Kurwa, ale trochę ich zatrzymałem tym smokiem.
O, i Mati z uśmiechem i runda wygrana.
Brawo, brawo.
Mateusz,
Ale Mati
Ja się teraz będę uśmiechał co
kurwa, więcej
też
rundę.
mów, bo znowu zamuła jest u ciebie, kurwa, żyj!
Nie jest, nie jest, skupiony jestem, Bartosz.
Tak jak zawsze, kurwa, w poprzednim sezonie.
Nie, to nie jest zamuła, no. Jest full
Ej, dacie flasza do wody
Pufnij sobie,
focus.
teraz?
pufnij sobie.
Pufnij se, ma to.
Pufam, pufam, pufam właśnie.
Co mówisz, yy, Saju?
Dacie flasza do wody? Może się z Matim pikniemy razem.
Na, znaczy, Saju skraca A.
Co?
No to wy nie grajcie
Aha, no to my też możemy do wody.
Ja
agresji
Ja
idę z tobą, Saju.
może.
smokuję maina, Pago.
Ja ci drugiego flesza dam, nie?
Nie widziałem.
Uważajcie main na B. Main B może być, bo czysto tu jest.
Cofaj, to.
Środek czysto.
Może być, no.
Dobra, może być.
Woda czysto i środek.
Schody jeden.
Schody i balkon. Kurwa.
Ja podchodzę, pa Hyper, wiesz, z wody. Pierdalam.
Środek czysto na razie jest. Flash mid.
Pod B.
Mid leży.
Chodziło coś chyba. Leży. Jeszcze jeden.
Super.
Nice.
Dobrze, Mateusz, nice.
Tak jest. Dojebanie.
Uważaj u nas, Mateusz, bo oni mają egzekuta na B takiego raz, tego co mamy.
Jak, jak siedzi.
Mm.
Ja to może z wami pójdę.
Jak będę w B S-ie, to G jest.
Templa sobie.
To ja, wiesz co, ja z plato w ogóle sobie może zagram.
Rozbić tego smoka ci?
B palak.
Ja i ma wracaj.
Ej, masz smoka?
Arasz, arasz, arasz!
Coś.
Ja, przejmij mi da, Mati.
Ja mam.
Jest, nice.
Ja przebiłem się do Pewora, pomagam.
Jeszcze bez. Bez, bez, bez jeden i main gdzieś chyba.
Teraz leży, jadę z main zajebać.
Last.
On flashował im jak coś.
Masz go?
Był za smokiem.
Flashował.
Był za smokiem?
Ta, dziewięćdziesiąt procent, że mi się nie przesłyszało.
Aha.
Super.
Nice. Brawo, Mati.
Ładnie.
Nie, ja na Tero czekam, no teraz
Ej, Paweł, a flesze dobre, nie?
Zajebiście.
Mieli.
są...
Ej, dobry wynik mamy, panowie, dobry wynik jest.
Ej, ja będę do tego pistola zrobił y, trzech wodą, PEVOR, Saju, Piotrek, lecicie wodą, Pago do maina.
A ja, ja, ja zawsze chodziłem maina w sumie, powiem
B maina?
No to idź, no to Pago leć wodą.
ci.
Z nimi.
A ty grasz granaty, tak?
Dobra.
Wodą, wodą, wodą.
Gdzieś kolumna jest.
Wodą, wodą.
Jeden kolumna gdzieś.
Blisko, blisko, prawo, bez.
C T.
O kurwa, ale flesza dałem.
C T.
Dobra.
Blisko kolumny.
Jeszcze B S, B S.
Lewo, C T, C T.
Reload.
Pochedzie C T.
Temple.
Smoka będzie wychodził, jest za smokiem.
Z A B S-em.
Za, za besem zginął chyba.
Cof, ten za B S cofnął.
Kładę, kładę.
Nice.
Kupuję wodę.
Za besem był.
Daj mi wodę, Piotrek. Tam.
Nie ma, nie ma.
C T.
Patrz maina mi co, co jakiś czas.
C T jeden. C T i cave.
C T i Temple, no.
C T nie widzę.
Może na maina czekają.
Michał podskoczyła.
Bo...
Dwóch.
C T. Ładnie, ładnie. Zajebiście. C T.
Zero ma jeszcze jeden chyba.
Może defa nie mieć. A chuj wie, dobra.
Nice,
Ładnie,
Dobra.
super.
zajebiście, brawo.
Pierdolę, co
Jedna pójdę tam była.
TeamSpeak? TeamSpeak czy lagi?
TeamSpeak, TeamSpeak chyba.
Okej.
Tam, dałem sobie smoka.
Jakiś smoke mid, ej, abort, abort robi, uważaj, dojazd mida, fleszuję ci za plecy. PEVOR.
Jedą mida, jadą mida.
Jadą, jadą, dwóch. Dwóch, dwóch, dwóch tylko, dwóch tylko, dwóch tylko. Już nie ma nic.
Dobra, spokojnie, uważaj B
Nie było trzech.
Stop!
dojazd.
B dojazd, B dojazd.
B, B, B dojechali.
Dobra, idźcie, idź, weź bombę, idźcie.
Chodź ma, chodź ma sobie. Dwóch ostatnich było na midzie.
Ale ma też ekoski, ekoski to.
A, zabiście trzech.
Ale fleszyk za plecy dobry.
No, zajebiście.
No mieli biało chyba, no.
Oni forsa grali, typ ma hełm i digla normalnie. Uważajcie, woda.
Nice, brawo.
No.
Typ normalnie hełm i digla miał ten, co teraz zabiłem.
Mhm.
Zgubiłem z mida wszystkich, a patrzę, a wy przez smoka w trzech ładujecie, kurwa.
<laughs>
Yy, dobra, teraz gram bardzo powoli.
No ja nic nie widziałem.
Uważajmy, żeby się nie nadziać na flesza, nie?
Mhm.
No bo tego smoka dali. Ja palę mida, uważaj, mogą do mida może być. Dojazd ja robią.
Wyskoczyli!
Nikt nie widzę, kurwa, stary. Co się dzieje?
Jeszcze B jeden, B jeden.
Uważaj, mi mamy smoka, nie widzimy nic.
B.
Leci.
Ja mam, kurwa, problem pod B jeden.
Flash. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Biegniemy, biegniemy. Już biegniemy, no.
Kałaszka Mati będziesz.
Ej, tak biało to kurwa dawno nie miałem.
Tu chyba czysto.
Chodźcie te B razem weźmiemy.
Kurwa, teraz dla mnie na midzie nie było.
Był tam typ czy nie?
Pago niech, niech sprawdzi wszystko.
Nie, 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 nie było.
Idź
Mówiłbym.
Chodź.
Mateusz, idź, idź, idź.
Nie bójmy się go, kurwa.
Ninja, uwaga.
Palę temple.
Gdzie kałach był?
Łapię, łapię wodę.
Nam idzie.
No, no,
A, a kiedy
Dobra, idę po ten kałach.
poda kałacha idź, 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 idź.
kałacha podniesiecie, czy nie?
Nie.
To flashuję wam górą.
Bo ja miałem kałacha w mainie głęboko B.
Pago go szuka. Złap wodę, ja trzymam wyjście C T i templa.
No mam, mam. Ej, tak biało dawno nie miałem, stary.
To będzie...
Tam taki młyn się biał, że chuj. Ja miałem
Wiedziałem, że będziesz szedł po tego
No dobra.
chyba siedem fleszy, chuj wie skąd.
kałacha.
Smoka chujowego dali na mit, jakieś, nie wiem, albo jakiś meta, kurwa, jest jakiś metowy, chuj wie.
Palak poda. Flash poda.
Rozbijam Piotrek smoka?
Mhm.
Blisko A jest jeden. Dojeżdża mnie. Dwóch A jest blisko.
Hmm, dobra.
To nam idzie, mogę brać defa.
Cofnął, przez zapalakiem jest.
Ja palę.
Na razie czekamy.
Palę prawo zaraz.
Hmm?
B gdzieś za kolumną jest.
Ja smokuję mi dam.
Sorry.
Palę prawo.
Pikuję wodę.
Chodź, podejdziemy sobie i splita robimy.
Jakiś kot.
Spalił mnie.
To dwóch tam jest, dwóch tam raczej jest.
Dwóch main.
Dwóch fleszyki szają.
Dwóch. A W P, A W P, A W P!
Flashuję za kolumnę.
W mainie.
Boom.
Kładę.
Dziękuję.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden Piotrek. Chcę go dojechać.
Super.
Leży.
Ładnie, i do ciebie. A W P biorę.
Ja tu wracam pod kamerę i szukam fragów.
To kurwa, mogę zostać w tym mainie.
Oj, losę runda chyba.
Jak plecy pójdą, to chujowo.
No main, main może być.
O dwóch kamer.
Dwóch kamera.
Dwukamera.
<sighs> Sorry.
Znowu to samo próbują robić.
Podchodzę tą wodę, ty trzymaj, co?
Oka dał.
Znowu ten smok dali dziwny.
Pali się, leża.
Ej, rozbić ci to Hyper?
Fleszuję, fleszuję ci, PEVOR. A W P może być tam.
Hyper! Rozbiję ci smołę.
Smoka dał.
Ja ci mogę rozbić.
No to robi.
B-main wje- zjechał.
Czekajmy na razie. Pełnej B. Chodź na C B.
A leży. A W P za zabiłem.
Poczekajmy na razie.
Przejmuję to.
O, Saju jest na B. Chodź Pago B.
Ja w templu jestem.
No, ja
Gość jest na main.
Ja mam A.
jestem. Chodźcie po T B. Kurwa.
Ja mam, ja mam kamerę w ogóle. Ja jestem na midzie.
Kurwa, my wszystko mamy.
No mamy wszystko, a ich nie ma.
I tak na B idziemy, no.
A ty z templa wszedłeś?
Ej, main plecy! Co jest, kurwa?
Mów- Mówiłem,
A,
Jeszcze heaven może
mówiłem.
mówiłeś?
być.
Nie, spokojnie. Mi się wydaje, że ostatnio był na A gdzieś.
Hyper sprawdza.
Tak, tak, raczej A-player.
Myślę, że ty mainem wszedłeś.
No to góra musiał być w takim wypadku, to się z nim minąłem.
Widzisz, jak chodzi zasuszona podkładka?
Ja, ale to było dziwne, bo ty wszedłeś przed maina.
Ale tu nikt nie patrzy.
Ja byłem w szoku też trochę, że on był w mainie.
Ja się z gościem w smoku minąłem, wiesz?
Aha, dobra, okej.
Woda, znowu smoke, woda, smoke.
Smokowali, schody smokowali.
Nie trafiłem Polaka, teraz jadę z tobą.
Okay. Yy, temple, temple, smokuje, chodźcie tym idem.
Dwóch woda wyjechało i jeden A skrócił.
Woda.
Chujowy smoke.
Tragiczny.
Dobry jest.
Jest blisko snajper.
I main będzie M K jeszcze. Macie main jeszcze.
I kolumna, kolumna.
Kolumna jest, no. Main jeszcze, main.
Jeszcze jeden main.
Yy, main, main, main już.
Main, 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 main.
Plantuję.
No, to ja już się Komarinio przyzwyczaiłem.
Kolumna, wchodzę przez smoka. Albo nie, dwóch, dwóch jest. Chujowo.
Spodziewałem się go smoke.
Będzie zabić Heaven zaraz. Kurwa, nie zdążyłem.
M T.
Dwóch agra na, na pewno. Jednego macie na midzie pewnie gdzieś po lewej w templu.
Czekajcie. Ogólnie zaraz wyskak... Czekajcie. Ja przeskakuję do prawej i wy wyjdziecie z lewej.
Mogę wam flashnąć górą, jak chcecie.
Nie. Był A W pas.
Dawać, dawać.
Smokuję ją. I fleszuję kamery też.
Flashuję kamery.
Dawajcie.
Maina mi odciął.
Spalili.
Fleszuję, fleszuję tego smoka.
Chodźmy.
Main jest, main blisko gdzieś za smokiem.
Góra, góra, góra.
Za smokiem tutaj. Nie ma, nie ma. Ładnie.
Plant chipy.
To może być w smoku.
Ej, dojedźmy górę. Dojedźmy górę.
Pod kamerami jeden.
Go.
Trzy. Dawajcie teraz.
Go.
Trzech, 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 jeden.
Jeszcze. Jeszcze z góry.
Stoi, jest blisko. Dał smoka.
Chodź, chodź, mi da, mi da Piotrek przejmie.
To jest smoke? Kurde.
Wychylam.
Gdzie?
Leży main.
Dobra, czekajmy na razie.
Super.
Ja flash na razie mi da, wiesz? Teraz może do
Do flash i flash.
Palaka dał.
lewej.
Z B S A do smoka do maina B.
Wychylił przez smoka wodę.
Daj, daj smoka. I, i do maina dostaję. Dobra, ja zaskakuję do wody i możemy pod B już powoli. Dawajcie, my piętnaście sekund. Wodę, wodę, wodę skrócił. Będziecie mieli. Oni skrócił wodę, macie tylko wodzie, wodzie typa. Oni wszyscy na byli.
Leży woda.
Nice.
Uważaj, A teraz.
Ja, ja temple przyjmuję, temple.
Ładnie.
Leży temple.
Ja w temple jeszcze jeden. A W P leży.
Ekstra.
Cofam. C T nie widzę, spotuję C T na blisko.
Mm, ja templa.
Dobra.
Ja mam wodę.
Oni nie mają dużo hajsu, więc weź to A W P z templa.
Mhm.
Oni teraz mogą ten dojazd wody zrobić, nie? Więc ja idę w sumie na heaven.
Ja od góry idę.
I teraz...
Nie dawać kona?
Ja palę A maina od
Nie, nie
Czy ty idziesz na heaven?
razu.
dawaj, nie dawaj pana.
Dobra, smokuję za mida w
Ja pal...
Og ogólnie teraz
takim razie.
Nie palić A?
Pago spal, a jeśli tu smoka będziesz miał. Jeśli tu będziesz miał smoka pala.
No, no, no.
No to ja gram środek bardziej teraz.
Możesz, no.
Nie dają.
Smoka dali tego głębokiego, może do wody skakiwać na przykład.
To twój palak czy ich?
Wysadzam.
Nie, ich, ich, ich z A, z B S A.
Nie widzę.
A, dobra.
Ej, coś kombinują pod tym A.
Patrz, patrz, a.
Spalę prawo, wiesz? Poczekaj.
Mhm.
Słuchaj, czy się pali.
Idę do ciebie.
Tam pod B, biało. Jeszcze
Ładnie,
Pomagam ci, Paweł.
jeden.
pomóż się.
Jeszcze jeden.
Leży.
Nice.
Ładnie. Czekamy teraz na skróty. Czekamy teraz na skróty.
Podchodzę, wodę się ustawić.
I chodźcie teraz, wróćmy pod A powoli.
Patrzę plecy z mida.
Mhm.
Dobra.
Ja mam blisko maina cię.
Flash środek? Pod...
Ja sprawdził.
Sprawdzili środek, no.
Sprawdzam środek po flashu.
Ja fejkuję A.
Mhm.
To chodźmy teraz, to teraz podejdźmy sobie. Jak sprawdzali mida, to raczej we dwóch.
Ty wraca, ty wraca na Admida. Teraz możecie chodzić po B.
Bez leży.
Ładnie.
Palę, dobra.
Ja deep C T zajmuję.
Mid plecy uważajcie.
Plantuję na te, na te, na wodę. Dojeżdżacie?
Tak. Schody A W P bierze.
Ja idę w tero.
Wziął, wziął A W P na schodach jest.
Mhm, ja jestem w tero.
Ładnie, masz A W P.
Nice, brawo.
Chcesz?
Palakam tego oddaj, nie?
Chcesz? Kopakę masz, pamiętaj.
No, schody mi wyjeb.
Proszę cię, Mateusz, bardzo.
Cave, do cave'a podbiegł jeden.
Obsrani są na ten wyjazd.
Flash? Poda?
No bo mogą zeskoczyć do, mogą zeskoczyć do wody, uwaga.
Chuj, spalę to A.
Patrz, patrz, ma blisko, no.
Jest przy cave'ie, jest przy cave'ie.
Spalili wodę.
Nie pali się.
Na razie czekamy. Macie smoka na schodach, czy nie?
Dopal, dopal, Mateusz, jeszcze wodę. A chuj, smoka dal, nie musisz.
Rozbić ci go?
Ale czekamy.
O, pod, weź podejdź sobie tam.
My sobie, ej, ogólnie zbierzemy się ten midem podejdziemy, nie? Ej, Saju, ja ci daję lurk smoka w ogóle.
Nie.
Ale
Smoka mi dali PEVOR.
Palaka dali.
nic nie będziemy robili w niego.
Nie trafili smoka schody, nie trafili smoka schody, dawali smoka schody.
Dobra, ja, ja się spalę.
Ta, w drugie tempo chcą to robić. Ta, w drugie tempo robią, w drugie tempo robią.
Flash woda. Woda dojechali.
Dobra, czekajmy na razie.
Leży woda, biało mam.
Ładnie.
Jeszcze jeden.
Syn kurwy.
I main, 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 main.
Dobra, dobra, na łoku chodzimy. Trafienie smoka?
Woda jeden.
Ja wracam po pakę.
Ładnie.
Nice. Jeszcze woda może być.
Woda uważaj. Ja patrzę mida. Ładnie.
Woda last.
I czekajmy teraz.
Nie widzę wody, nie widzę wody.
Woda był tak? No to idź No to
Woda last.
Nie widzę.
idź.
No to idealnie.
Ja jestem tu.
No tak,
Jest na
No dobrze, no ale
ej.
B, jest na B.
był.
Z cave'a wyszedł.
Dobra, wchodzę już.
On jest obity, ma pięćdziesiąt. Także
Dobra, to go challenge'uję. Wodą nie spierdoli. Nie ma wody.
Super.
Nice.
Ładnie.
G G, klasa panowie, super.
No.
G G.
Ładnie, kurwa, zajebiście. Dobrze zagraliśmy ogólnie ten mecz, bardzo dobrze zagraliśmy.
Ale mnie wkurwił ten typ w wodzie.
No, nie no, super uważam.
Teamplayowo naprawdę dobrze zagraliśmy, nie? Uważam, że sztosik.
Nie no, też tak myślę, że oni nie byli łatwym przeciwnikiem, a fajnie zagraliśmy, bo żeśmy fajnie, fajnie ich skontrolowaliśmy.
Chuj sztosik. Nie, nie byli łatwym, no. Naprawdę.
Brawo PEVOR też, bo super mecze
O.
Ładnie, no.
wygrałeś.
Dzięki.
Bardzo dobrze.
Mateusz się długo rozkręcał.